Cześć, witam wszystkich. Moi drodzy, na początku oczywiście ch-, chcę zaprosić wszystkich na zakupy do sklepu s numizmatyka kropka p l. Jest to sklep internetowy dla kolekcjonerów i moi drodzy, mm, parę osób do mnie pisze, jakie to typy monety i tak dalej, i tak dalej. Moi drodzy, zakupcie sobie, e, w S-Numizmatyce katalogi od pana Janusza Parchimowicza. Są tam opisane typy monet. Z kodem macie dziesięć procent taniej, więc, y, nie będziecie musieli do mnie pisać, ja nie będę musiał wam odpisywać. Będziecie wiedzieli to już sami. Także zapraszam jeszcze raz na zakupy i proszę pamiętać, że kod rabatowy Rostek dwa tysiące dwadzieścia trzy jest ważny do końca roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego i jest wielokrotnego użytku. Dobra. Moi drodzy, dzisiaj tematem jest dziesięć groszy. dziesięć groszy z siedemdziesiątego pierwszego roku. A więc, moi drodzy, zaczniemy od danych. dziesięć groszy z tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt jeden. Waga monety jest to zero przecinek siedem grama. Średnica siedemnaście przecinek sześć milimetra. Moneta jest wykonana z alupolonu. Alupolon jest to odmiana aluminium. Yy, obrzeże rand, bok gładki, stempel zwykły, moneta obiegowa. Jeśli chodzi o stempel, wiadomo, że świeżymi stemplami monety wybijane często wybijają się jako monety proof-like. Proof-like jest to moneta, która przypomina monetę lustrzaną, ale monetą lustrzaną nie jest. Nakład monety, moi drodzy, rocznika siedemdziesiąt jeden, jest to równe pięćdziesiąt milionów sztuk. Projektantem monety oczywiście był Andrzej Peter. No i na awersie widzimy, moi drodzy, w centralnym punkcie orła bez korony, ówczesne godło P R L u. Pod orłem mamy, moi drodzy, rok emisyjny, datę bicia tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt jeden, dwa przerywniki po obu stronach daty i w napisie otokowym mamy Polska Rzeczpospolita Ludowa, a pod łapą orła znajduje się znak Mennicy Warszawskiej.
Na rewersie, moi drodzy, mamy nominał dziesięć, nazwę nominału groszy i gałązkę laurową w formie łuku, przepasaną, czy tam przewiązaną wstążką, czy tam wstęgą. Czy takie dziesięć groszy jest coś warte? Moi drodzy, jak każdy was, każdy was wie, e, każda moneta, która jest praktycznie w stanie menniczym, przedstawia jakąś większą wartość niż by się y, można y, było domyślać, tak? Oczywiście zaczniemy, moi drodzy, od Allegro. Jak wygląda teraz sytuacja sprzedażowa na tym portalu tego nominału. Oczywiście szaleni ludzie będą, są, byli, są i będą. No widzimy tutaj ktoś próbuje sprzedać dwie monety, dziesięć groszy z tysiąc siedemdziesiątego pierwszego i dziesięć groszy z osiemdziesiątego trzeciego za tysiąc sto trzydzieści dwa złote. Tu ktoś próbuje bardzo zniszczoną dziesięciogroszówkę za pięćdziesiąt pięć złotych sprzedać. Ale wartość tej monety mamy tutaj, moi drodzy. Jest to właśnie między trzydzieści a czterdzieści złotych. Tu proponuję sobie wejść, kliknąć, kupić, jeśli ktoś nie ma. Bardzo piękne monety. No i zobaczcie sami, jak to wygląda cenowo na Allegro. Nie wiem, co robi dwadzieścia groszy w dziesięciogroszówkach, ale jak widzicie, ludzie potrafią y, <laughs> wszystko sprzedawać, więc nawet niektóre złomiksy. Tu mamy licytację, ale moneta nie wygląda zbyt dobrze. No nie ma też tego dużo, jeśli chodzi o, o te monety. Czekajcie, bo sobie klikłem nie, niepotrzebnie. Jak widzicie, moi kochani, jedna strona z dziesięcioma groszówkami. Także takie dziesięć groszy ma swoją wartość. Oczywiście yy, nie znalazłem, moi drodzy, na OneBicie monety sprzedanej bez gradingu, więc dzisiaj nie powiem o tym, ale zaczniemy yy, dzisiaj od monety ogradowanej. Moi drodzy, takie dziesięć groszy yy, ogradowane przez N G C z notą M S sześćdziesiąt sześć.
Cena wywoławcza pięćdziesiąt złotych, a moneta, moi drodzy, sprzedała się za pięćset trzydzieści jeden złotych. Yy, ogólnie na samym OneBicie widziałem tam chyba osiem pozycji, czy tam siedem pozycji monet w gradingu i to była najwyższa cena. I tutaj Was zaskoczę, bo moi drodzy, macie tutaj screena z Allegro. Moneta dziesięciogroszowa M S sześćdziesiąt osiem, grading z N G C. I moi drodzy, ta moneta w dwa tysiące osiemnastym roku sprzedała się za sześćset dziewiętnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Jest to najwyższy wynik dla tej monety. Także to będzie, moi drodzy, już wszystko. Oczywiście zapraszam, e, wszystkich, którzy oglądają moje filmy, a jeszcze nie subskrybują, do subskrypcji. Was to nic nie kosztuje, mi pomoże rozwijać dalej kanał. No a obecnym moim oczywiście subskrybentom dziękuję za komentarze, lajki pod filmami oraz za wsparcie kanału. Także będzie to na tyle. Dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.